Przed setkami lat, gdy Ameryk cud poznał cały przeogromny świat, do odległych ziem przez odmęty wód wiódł żeglarzy pełen marzeń szlak. Płynęli do nieznanych ziem, wolności wciąż śnili sen przez ocean łez na świata kres. Mocą dzielnych serc szli w obcą dal, niosąc wiarę w pełne szczęścia dni. Magia nowych miejsc tuliła żal, dom rodziny lśnił za morzem mgły. Szumiała i nadziei pieśń zdobywców, roznosząc wieść,
Były sobie Ameryki.
niósł nowy ład. Przed setkami lat, gdy Ameryk lud nowych braci witał u swych wrót, nie przypuszczał nikt, że to chwila ta wielkim nacjom prapoczątek da. I idą tu z najdalszych dróg, niestraszny jest wyzwania trud, wiedzie ich przez świat nadziei szlak. Tu budować chcą ten dom ze snu.
Marzenie Krzysztofa Kolumba.
Dzisiaj wam opowiem o kimś, kto mimo przeciwności nie ustawał w walce o marzenia. Rzucił wyzwanie potężnym i zmienił dotychczasowy obraz świata. W roku tysiąc czterysta sześćdziesiątym szóstym Krzysztof ma piętnaście lat. Pracuje na statku pływającym wzdłuż wybrzeży Hiszpanii.
Kapitanku, chodź rzucisz oczkiem.
Pokład się sam nie umyje!
W tym samym czasie pewna księżniczka, ma lat szesnaście, Izabella, przyjechała z klasztoru na dwór hiszpański w Madrycie, gdzie jej przyrodni brat Henryk czwarty Kastylijski był królem już od tysiąc czterysta pięćdziesiątego czwartego roku.
Moja ukochana siostro, Pozwól, że przedstawię cię moim najdroższym przyjaciołom. Nasz znakomity sprzymierzeniec Markiz de Villena i jego brat, twój przyszły mąż.
Zapewne już domyśliliście się, że Izabela, którą wychowano w skromnych warunkach, wierzyła w inne wartości niż jej używający życia brat.
I co się stało z tą księżniczką?
Nie martwiłbym się o nią, moja droga, mimo wielu trudności los sprzyjał tej dziewczynie. Oto co się stało, gdy przyjechał na ślub.
O, on nie żyje.
Tak, biedny człowiek był martwy. Co za straszliwy przypadek. Może przypadek, a może nie. Dwa lata później Izabelę znowu wyprowadzono z klasztoru w Segowii, gdzie żyła spokojnie w zapomnieniu.
Mam złe wieści, droga siostrzyczko. Pan Najwyższy powołał przed swe oblicze naszego brata Alfonsa. To znaczy, że ty zasiądziesz na tronie, a skoro tak, musisz wyjść za mąż. Proszę cię, przemyśl to.
Którego z konkurentów mi doradzasz?
O tak, to dobre pytanie. No niech pomyślę, którego wybrać. Mogłabyś wyjść za naszego kuzyna szanownego Ferdynanda z Aragonii, ale może Karol, brat króla Francji, to byłby piękny sojusz.
Słuchaj, ty ojca spowiednika, poślubić pierwszego lepszego się nie godzi.
Oczywiście zrobię, co mi doradzisz, ojcze. Nie znam tych wszystkich książąt. Opowiedz mi o nich, proszę.
Książę Karol smutny raczej i chudy taki, że jak idzie, kości mu grzechoczą, a kuzyn z Aragonu jest dość przystojny. I co o nim myślisz? I maniery ma, to mężczyzna dla ciebie.
O.
To już zostało ustalone. Wyjdziesz za brata króla Francji.
Nie zgadzam się. Moim mężem będzie Ferdynand Aragoński.
Tu chodzi o dobro państwa. Zdecydowaliśmy. Wyjdziesz za Karola, moja droga.
Nie! Przykro mi, ale odmówię. Winnam wyjść za Ferdynanda, innego nie poślubię.
Nieposłuszna dziewucha, wyjdziesz za brata króla Francji!
E, co się stało?
Wybacz, panie, księżniczka Izabela zniknęła, chyba uciekła.
Znajdźcie ją, przyprowadźcie, zakujcie w kajdany! O!
O!
W październiku tysiąc czterysta sześćdziesiątego dziewiątego roku w Valladolid arcybiskup Toledo udzielił ślubu Izabeli z Ferdynandem Aragońskim. Czekała ich piękna przyszłość. Oczywiście król Francji był wściekły, Villena był wściekły, król Hiszpanii był wściekły. Jako że złość szkodzi zdrowiu, Villena wkrótce zmarł, a po nim król Hiszpanii. W tysiąc czterysta siedemdziesiątym czwartym roku Izabela i Ferdynand zasiedli na tronie Hiszpanii. Zyskali przydomek królowie katoliccy.
No dobrze. A co z młodym Krzysztofem?
A, widzę, że nie tracicie wątku. Cieszę się, że o to pytasz. Nasz młodzieniec dorastał podobnie jak Izabela. Pewnego dnia na wybrzeżu Portugalii, niedaleko od Lizbony, francuska flotylla zaatakowała statek. Nasz Krzysztof wykazał się wielką odwagą. Zachował też zimną krew.
Felipa, tutaj! Tutaj, Felipa!
Tak, mój ojciec dużo pływał, a kiedy odkrył wyspę niedaleko Madery, został gubernatorem. Było tam pięknie i spokojnie, ale pewnego dnia... Tata postanowił zadomowić tam króliki. Sprowadził jedną parę. Wyspa zmieniła się nie do poznania. Teraz gubernatorem jest tam mój brat.
A, Diego.
Młody Krzysztof Kolumb zagłębił się w nauce. Im więcej wiedział, tym więcej marzył.
Co jest?
Znalazłem ja kiedyś kawał drewna. Miał wyrzeźbioną twarz. Nie wiem, co to było, ale nie było cięte ostrzem, jakby ciosany. Patrząc na kierunek wiatru, to przypłynęło jakby gdzieś z zachodu. Naprawdę ładne. Tak, a wielkości mniej więcej takiej. O!
Martinie Vincencie, zamiast stać za sterem, opowiadasz chłopakowi bajki, wracaj do pracy!
Coś podobnego. Widzieliście?
Chcesz coś zobaczyć? Popatrz. Signor Toscanelli przysłał mi tę mapę. Podobnie jak ja uważa, że Lizbonę od Cipango w Azji dzieli około czterech tysięcy kilometrów. Twierdzi, że tam są nieprzebrane ilości złota, przypraw i tysiące pogan do nawrócenia.
Przepraszam, do ciebie, Krzysztofie. Ten człowiek jest nawigatorem. Myślę, że zainteresuje cię, co widział.
Płynęliśmy do Flandrii. Niespodziewanie zaczął się sztorm. Wywiało nas na zachód. Nie mieliśmy pojęcia, gdzie jesteśmy. Kiedy wreszcie wiatr ucichł, zobaczyliśmy niedaleko wyspę, a na jej brzegu stali dziwni ludzie niepodobni do nas. Wołali do nas, machali. Jak się domyślasz, nie chcieliśmy ich poznać. Rozumiesz, w końcu to jakieś dzikusy. Ale zacząłem myśleć, że może są inni ludzie, inne ziemie, nieodkryte jeszcze, może kontynent.
Alonso de Huelva ma rację. I ja tego dowiodę. Nie poddam się, znajdę drogę.
Na portugalskim tronie zasiadł nowy monarcha. Kolumb przedstawił mu swoje śmiałe plany.
Już to widzieliśmy. To kopia mapy, którą i nam Toscanelli przysłał.
A tak, Toscanelli, doktor medycyny z Florencji, uczony w medycynie, nie nawigacji.
Niemniej powinniśmy rozważyć, czy te informacje nam się przydadzą, czy puścić statki na zachód?
Dobrze, Kolumbie. Czego ci trzeba do tej wyprawy? Trzy statki wyposażone, jak rozumiem, wystarczą.
Mówże, młodzieńcze, za co mamy ci zapłacić i ile?
Chcę tytułu admirała oceanów, wicekróla, gubernatora odkrytych ziem i jedną dziesiątą bogactw. I proszę jeszcze o złote epolety.
O!
Z tego Kolumba impertynencki młodzieniec.
Widzieliście go, jaki pewny siebie?
Nie ma mowy, żebyśmy się zgodzili.
I co, tatusiu, co powiedzieli?
Nic nie powiedzieli, tylko śmiali się ze mnie. Zaśnij już, Diego. Jeszcze bardzo daleka droga do hiszpańskiego dworu.
Jesteśmy w drodze do Kordoby. Pomóżcie, bracia, dajcie pić mojemu synowi, jest głodny i zdrożony.
Lepiej zostańcie tutaj na noc. Nie jest bezpiecznie na drodze. Poza tym ojcowie są ciekawi twoich zamiarów. Opowiedz im o tym.
Znamy Imago Mundi, dzieło Piotra z Aii. Znamy również dzieła Arystotelesa, Lucjusza Seneki, jak i Posejdonosa. Wszyscy są prekursorami twojej idei. Jednak ciekawi mnie opinia naszego mądrego, dobrego ojca Marcelli.
Możliwe, że na zachodzie są niezamieszkane lądy. Nawet jeśli nasz niecierpliwy przyjaciel nie jest szczególnie roztropny, że tak to ujmę, zyskuje przez entuzjazm, a to daje szalone nadzieje na sukces. Powinniśmy pomóc w tym przedsięwzięciu, ojcze Perez.
Dobre wieści, dobre wieści! Tak, Krzysztofie, mój przyjaciel Talavera, bardzo ważna osoba na dworze królewskim, przysłał mi wiadomość. Królowa przyjmie cię w Kordobie.
Bywajcie.
Papa.
Sześćdziesiąt lig. <laughs> Tydzień marszu dzieli Huelvę od Kordoby.
Oh, dziękuję powielokroć, wielcem wdzięczny. Uratowałeś nam życie. Zaciągnąłem u ciebie dług, panie. Nazywam się Pedro de Arena, a ta panienka to Beatrice, moja siostra. Z kim mam do czynienia?
Nazywam się Krzysztof Kolumb. Odkryję nowe światy. Tam daleko. Tam jest złoto, skarby wielkie, bogactwa niewyobrażalne.
O, przybyłeś porozmawiać z królową. O, no niestety, dworu już tu nie ma. Na zimę wyjeżdża do Madrytu. Wrócą dopiero wiosną. Musisz napisać do ich wysokości i poczekać tutaj aż do wiosny. Otwierać! Otwierać! Krzysztof Kolumb?
To ja.
Do pana.
Dziękuję. Beatrice, Pedro, napisali do mnie. Przyjmą mnie na dworze.
O!
Jeśli wasze wysokości przychylą się do mojej prośby, pod gwarancję oddam wszystkie moje dobra. Wasze wysokości, dworzanie to chytrzy ludzie, lepiej na nich uważać.
Kardynale, wydaje mi się, czy to jest Krzysztof Kolumb? Panie Kolumbie, arcybiskup interesuje się pańskimi zamierzeniami. Zapewniam cię, monsignor Talavera, że wysłuchamy twojego protegowanego.
Wasze wysokości, pozwólcie, że przedstawię tę mapę. Moja wiedza, doświadczenie i instynkt mówią mi, że możemy dotrzeć do Chin szybciej, podążając na zachód zamiast na wschód. W rękach waszych wysokości leży możliwość odnowienia kontaktów z cesarzem Chin i stworzenia nowego sojuszu. To może zbudować niezwykłą więź między ludźmi. A nasi wrogowie, hordy muzułmanów, zostaną zmiecione. Pomyślcie o tysiącach dusz, które przejmiemy dla Kościoła katolickiego. Nie muszę wspominać o złocie, diamentach, o których mówił Marco Polo.
Hmm. Odpowiedz mi, skąd to wszystko wiesz, szanowny Kolumbie. Mówisz tak pewnie, jakbyś to wszystko widział.
Ekscelencjo, wiele lat poświęciłem studiowaniu tej sprawy i mam pewność.
Co chcesz w zamian za poświęcenie dla ich wysokości?
Chcę być admirałem, wicekrólem i jako gubernator zarządzać odkrytymi przeze mnie ziemiami.
Gubernatorstwo powinien dostać!
I dziesiątą część zdobytego bogactwa.
Niemała sumka.
Co odpowiedzieli Kolumbowi?
Że mama nie wielkości.
To była rozsądna propozycja.
Tak, poprzeczkę stawiał wysoko, nie ma co kryć. Choć zagrał wabank, król wysłał plan Kolumba do rozpatrzenia. Tymczasem jednak co innego miał na głowie. Marzył o podbiciu Grenady. Przedtem jednak trzeba było odzyskać Malagę. Miasto było otoczone. Wszyscy czekali, aż się podda.
Nie traćcie ducha, żołnierze!
Biedny Kolumb. Jego plan przechodził z komisji do komisji.
Ach.
Malaga się poddała.
Szanowni panowie, wciąż te przepychanki, tylko przesłuchania. Kręcimy się w kółko, a tam daleko bogactwa czekają.
Załóżmy, że te bogactwa istnieją. Skąd mamy pewność, że do nikogo nie należą? Nie ma dowodu.
Wielkie nieba, ile razy mam to powtarzać?
Ten projekt nie jest na tyle przekonujący, żeby ryzykować reputację Hiszpanii i życie poddanych. Dlatego zostaje odrzucony.
A, bardzo dobrze. Najwyraźniej tracę tu czas. Pojadę do Francji, gdzie na tronie jest mądry człowiek. Tu spotykam jedynie durniów. Daję światu szansę, a on to odrzuca.
Spokojnie, Krzysztofie. Spotkam się z jej wysokością osobiście i przedstawię twą sprawę. Cieszę się zaufaniem królowej. Zaczekaj na mnie, mój chłopcze.
Bezpiecznej podróży, ojcze Perez!
Szerokiej drogi, ojcze Perez.
Nigdy nie widziałem taty takiego wzburzonego. Kiedy zaczął krzyczeć, wystraszyłem się.
Myślisz, że mógłbym popłynąć? Zabrałby mnie w tak daleką podróż?
Dalej, wio, no szybciej, już! Zbieraj się, nie ma chwili do stracenia. Ich wysokości chcą cię widzieć. Pośpiesz się, bo jadą do Grenady.
Dobranoc.
Pożar! Pożar!
A?
Taka obraza musi być pomszczona. Pójdziecie ze mną w nocy.
Jest niebezpiecznie. Chroń królową.
Pojadę tędy.
Gotowi? Zatem naprzód!
Niech żyje Hiszpania! Niech żyje król i królowa!
Wybierasz się daleko za ocean, a to będzie niebezpieczna wyprawa. Tam, gdzie płyniesz, są miejsca, gdzie ocean temperaturę wrzenia osiąga, aby wyrównać chłód płynący z północy.
Co chcesz swoją wyprawą osiągnąć? Wielki Mikołaj z Syrii, jak i święty Augustyn byli nieprzejednani. Obaj twierdzili, że antypody nie mogą być zamieszkane. Ludzie musieliby stać na głowach. Absurd! De Syria, podobnie jak Augustyn, byli wspaniałymi teologami. O, chwała im! Nie tworzyli map dla portugalskich statków, które przemierzają ocean na dalekie odległości i maszty wciąż mają na sztorc, z czego wnosimy, że nie zawsze mieli rację.
Mm-hmm.
Mów dalej.
Użyto przed chwilą słowa absurd. Zapewne zgodzicie się, że nasz Pan Stworzyciel nie zostawiłby tak ogromnych przestrzeni ziemi pustych. A jeśli są tam jakieś dusze, czy nie jest obowiązkiem naszym i ich katolickich wysokości zanieść tym ludziom Biblię?
Powiedzmy, że przyjmiemy twój śmiały projekt. Czego oczekujesz w zamian?
Wciąż tego samego. Chcę zostać admirałem oraz wicekrólem. Po trzecie, chcę być gubernatorem odkrytych lądów. Po czwarte, domagam się dziesiątej części bogactw.
Cisza, cisza! Rozumiemy, poinformujemy cię o naszej decyzji.
W końcu i Grenada musiała się poddać.
Jeśli twoi ludzie chcą mieszkać w Grenadzie, niech wiedzą, że meczety zostaną w mieście. Mogą z nich korzystać, a ich własność nie zostanie im odebrana. Mogą żyć spokojnie. Co do ciebie, panie, ich katolickie wysokości postanowiły przyznać ci ziemię, gdzie możesz żyć w spokoju zgodnie ze swym życzeniem.
Tak, synu, płacz po królestwie, którego nie obroniłeś jak mężczyzna.
Niech żyją król i królowa!
Wiwat król i królowa!
Brawo, niech żyją nam sto lat!
Co to ma znaczyć? Zejdź mi z drogi, no już! Wiesz, kim ja jestem? O!
Wciąż kłody pod nogi.
Zmagał się z przeciwnościami. Kolumb miał raport komisji w kieszeni. Sytuacja wciąż nie była klarowna.
Dobra, to kiedy w końcu odkryje Amerykę?
No właśnie, kiedy?
No, wszystko w swoim czasie. <laughs> Pomoc już w drodze. Może nagle Zorro się zjawi? No, przyjacielu, kłopoty? Z przykrością zawiadamiamy, że pański projekt został odrzucony. Podpis ojciec Almazan. Ojciec Almazan, ojciec Almazan. Głupi jak but z lewej nogi. Niech go ujrzy, już ja mu nagadam. Głowa do góry, Krzysztofie. Co ma być, to będzie.
Dajmy sobie spokój, przyjacielu. Czuję się zmęczony ciągłą walką. Poddaję się.
Wasza wysokość, wasza wysokość! Ducha przygody waszej wysokości zawsze podziwiałem. Co się z nim stało? Powiedz mi, dlaczego uwierzyłeś pustogłowym, którzy nie pojmują Kolumba? Ta wyprawa to ogromna szansa. Ryzyko niewielkie, a perspektywy wspaniałe. Bogactwo i chwała dla naszej świętej ojczyzny Hiszpanii matki, którą jest Kościół.
Wasza wysokość, jako królewski skarbnik chciałbym przemówić. Byłoby wielce niefortunnie, gdyby te bogactwa zdobył ktoś przed nami, zakładając, że one istnieją. Jeśli taka jest wola waszej wysokości, mogę dostarczyć odpowiednie środki.
Stać! Stać! Zawracaj! Rozkaz królowej!
W końcu wygrałeś.
Zgadzamy się na jego warunki, moja droga?
Możemy ufać temu człowiekowi?
Bezgranicznie.
Tak, czuję, że możemy mu zaufać.
Juan de Colona będzie zapisywał. Oto nasza umowa. Zostajesz admirałem i wicekrólem, gubernatorem ziem, które odkryłeś. To znaczy, które odkryjesz.
Wasza wysokość, te, które dopiero odkryje.
Wersja polska na zlecenie wydawcy Hippocampus S D I Media Polska. Reżyseria Maryla Brzostyńska. Dialogi Agnieszka Farkowska. Konsultacja doktor Marek Szopski. Wystąpili Stanisław Brudny, Waldemar Barwiński, Wojciech Paszkowski, Janusz Wituch, Cezary Kwieciński, Joanna Budniok-Feliks, Tomasz Bednarek, Dariusz Toczek i inni. Tekst piosenki Wiesława Sujkowska. Śpiewa Monika Wierzbicka.